W tym poradniku pokażę Ci, jak możesz kupować markowe perfumy w cenie dystrybutora, czyli taniej o 43% marżę. Jak widzisz, ceny perfum to 79 zł. Dzięki mojemu poradnikowi możesz kupować bez żadnych zobowiązań, bez ukrytych kosztów. Kupujesz kiedy chcesz, ile chcesz, możesz kupić jedną sztukę, a zawsze Twoja cena będzie ceną hurtową, czyli tańszą aż o 43% marżę. Co trzeba teraz zrobić? Wchodzisz na stronę biznesfm.pl. Ja znam tutaj artykuł o darmowej rejestracji, postanowiłem się zarejestrować. Jak widzisz, w artykule pisze, że to nic nie kosztuje, nie ma żadnych obowiązków, żadnych ukrytych kosztów. I że kupujesz taniej nawet o 43%. Na perfumach jest to zawsze taniej o tą marżę, czyli taniej o 43% marżę. Wystarczy kliknąć dołącz do nas. Oczywiście trzeba wszystkie pola z gwiazdką wypełnić i dać poprawne dane, czyli imię, nazwisko, mail, PESEL. Trzeba wpisać serię i numer dowodu, ulicę, miejscowość, kod pocztowy, telefon kontaktowy i podczas rejestracji wypełnić darmowa rejestracja. Tutaj musimy te pola też są obowiązkowe wypełnić, że potwierdzamy na przetwarzanie danych i klikniemy dalej. Po rejestracji w ciągu paru godzin dostajemy swój login i hasło do sklepu producenta. Tutaj pokażę Ci, jak to wygląda. Znalazłem na Allegro te perfumy, cena ich 79 zł. Cena katalogowa to 84 zł. Niby na Allegro jest taniej o 5 zł. Ale jak zauważ, na Allegro trzeba zapłacić przesyłkę 5 zł lub 15 zł, czyli cena jest albo taka sama, albo po prostu jeszcze więcej płacimy. My w naszym sklepie bez żadnych zobowiązań do kupowania, nie wiem, 10 sztuk, 20 sztuk, możemy sobie kupić nawet jedną sztukę. Za ten sam produkt zapłacimy 58,80 groszy, co daje nam 25 zł i 20 groszy oszczędności. Czyli, a z Allegro już mamy też około 20 parę złotych. No ale tak jak mówiłem, jest tam przesyłka, więc to samo wychodzi. Pokażę też Ci inne perfumy.
Na tych perfumach na przykład oszczędzamy, bo są tanie, 16 zł 42 grosze. Na tych na przykład kupujemy taniej o 22,70. Są też inne produkty, kosmetyki, kulki, nie wiem, zapachy męskie, zapachy damskie do domu, telefony komórkowe i inne. Pamiętaj, że to wszystko możesz mieć dużo taniej. Są też promocje, czyli jeszcze ta cena się obniża o jeszcze parę procent. A to wszystko.